Siemano. Sezon się kończy. Jest fajna pogoda, to trzeba się wziąć do roboty. Ryby jeszcze aktywne. Wczoraj je karmiłem. Dzisiaj też coś im tam rzucę. Zobaczymy, ile stopni ma woda. 6 stopni. Zimno. Siatkę musiałem rozciągnąć, bo jak zwykle sporo liści leciało. Ta siatka fajnie się sprawdza. Jeszcze ją zostawię, nie będę jej demontował. Ale słońce świeci. Jak zwykle nic nie widać, co jest pod taflą wody w takich warunkach. Ale woda jest kryształ. W tej zagrodzie zrobię mały zimowy eksperyment, ale o tym za chwilę. Na razie muszę zająć się filtrami. Żeby nie zabijać całkowicie biologii wytworzonej w filtrze, posłuży mi do tego ta zagroda. Część heliksa, na której żyją bakterie, przeniosę do zagrody, gdzie jest napowietrzanie i w ten sposób myślę, że utrzymam bakterie do wiosny. Potem znowu wrzucę helix do filtra i nie będzie po prostu filtr musiał startować od zera. Nie będę czekał, aż bakterie na nowo się namnożą. Także taki jest plan. Nie wiem, czy się powiedzie, ale spróbuję.
Teraz biorę się do demontażu lampy UV, filtra bębnowego. Muszę opróżnić zbiornik. No jest trochę roboty. Bęben zdemontowany. Teraz siateczką wyłapię helixa. Będę odmierzał go w 10-litrowym wiadrze, żeby wiedzieć, ile dokładnie litrów przerzuciłem do zagrody. Podkręcę trochę powietrze. Dobra. Pierwsze 10 litrów jest. Zobaczę, ile teraz dokładnie tego wejdzie. Przez noc nic się nie wydarzyło z tą moją instalacją. Na razie działa tak, jak sobie zaplanowałem. Przed chwilą skończyłem czyścić zbiornik. Wybrałem cały helix. Zostało tam trochę szlamu na dnie, ale to nie jest problem. Resztę heliksu poczeka sobie w beczce do wiosny. A zostało jeszcze mi wyczyścić filtr bębnowy.
Od strony wody brudnej jest sporo szlamu się zebrało, ale filtr tylko przepłukam wodą. Nasmaruję tylko jeszcze uszczelkę bębna jakimś smarem, wazeliną, żeby nie popękała przez zimę. I to by chyba było na tyle. Rano ścięło troszkę mrozem. Ale woda w oczku ma 6-7 stopni.